Ostatnim rodzajem tekstu, który omówimy, jest tekst wejściowy. Przełączmy się tutaj z tego menu na tekst wejściowy. Jest on bardzo podobny do tekstu dynamicznego, również możemy go kontrolować z poziomu kodu, ale ma on pewną interesującą cechę, a mianowicie możliwość wprowadzania znaków przez użytkownika. To jest w zasadzie jego główne zastosowanie. Tych parametrów nie będziemy tutaj już omawiać. Spójrzmy tutaj, że również możemy użyć dowolnych, nietypowych czcionek. Przełączmy się na przykład na jakąś taką czcionkę i zobaczymy, że również takie znaki może użytkownik wprowadzać. Przełączam się tutaj na warstwę napisy i tutaj dajmy jakieś pole. Napiszmy jakieś słowo. Tu można wpisać cokolwiek, wciskam klawisz Escape i kontrol Enter, żeby podejrzeć naszą aplikację, czy też nasz film flashowy. Spójrzmy, że teraz kursor również pojawia się nad tym polem tekstowym i możemy teraz w tym miejscu zaznaczyć ten tekst, a wpisać dowolny własny. Także jeżeli piszemy jakiś program, to ten typ pola pozwala nam przechwycić dane wpisywane przez użytkownika. Spójrzmy tutaj na jeszcze jedną ciekawą funkcję. Jeżeli chcielibyśmy przechwycić hasło użytkownika, to możemy tutaj przełączyć się na tryb hasło i spójrzmy, jak to teraz będzie działać. kontrol Enter i zobaczymy, że wszystkie znaki, które tutaj są wpisywane, będą zamieniane na gwiazdki. Usunąłem wszystko i wpiszmy tutaj jakieś hasło, dowolny tekst. Służy to temu, żeby człowiek, który stoi obok takiego użytkownika, nie widział tego, co on wpisuje na klawiaturze. Cała reszta funkcji zachowuje się podobnie jak w tekście dynamicznym. Przejdźmy teraz może do omówienia osadzania znaków. Jeżeli tutaj użyliśmy na przykład takiego fontu, wybierzmy osadzanie znaków, to oznacza, że nie wszystkie te litery będą widoczne u wszystkich użytkowników tak samo. Żeby były one widoczne dokładnie w tej formie, musiałby on mieć zainstalowaną czcionkę właśnie o tej nazwie. Jeżeli on tego nie ma zainstalowanego, musimy tutaj dołączyć kształty tych znaków do naszego pliku flashowego. Możemy to zrobić na przykład poprzez kliknięcie autowypełniania. W tym momencie mamy tutaj zebrane wszystkie litery, których my tutaj użyliśmy i właśnie tylko te litery będą mogły tutaj być wpisywane, czy też będą mogły się pojawiać we właściwej formie. Zatwierdźmy teraz tą zmianę. Przełączmy się teraz z powrotem na tryb, niech będzie wielowierszowy. I wcisnę teraz kontrol Enter, żeby przetestować nasz filmik flashowy. Widzimy, że napis nasz wyświetla się poprawnie, ale jeżeli tutaj będę chciał wpisać na przykład cyferkę jeden, dwa czy trzy, czy dowolną inną, nie będzie ona wyświetlona, ponieważ we flashu nie zostały zagnieżdżone kształty właśnie tych znaków. Jeżeli będę chciał wpisać literę, która tu już istnieje, czyli była zagnieżdżona, na przykład literę T, to będzie ona widoczna. Także musimy przewidzieć wszelkie znaki, które będziemy chcieli przechwytywać w tym polu i wszystkie te znaki osadzić w naszym filmie.
Możemy tutaj ponownie przejść do tego okna i zobaczyć, jak zrobić to nieco lepiej, nieco mądrzej. Usuńmy tutaj te znaki i możemy wybrać stąd na przykład alfabet łaciński podstawowy. Wciskam teraz OK, Control Enter i spójrzmy, możemy tutaj teraz pisać dużo więcej, ale na przykład nie możemy pisać polskich liter. Alt C, Alt Z czy Alt A nie daje pożądanego rezultatu. Spójrzmy, jak możemy temu zaradzić. Moglibyśmy tutaj oczywiście zagnieździć wszystko, ale będzie wtedy nasz plik flashowy bardzo duży. My nie chcemy tutaj tego robić. Ja proponuję poza alfabetem łacińskim podstawowym po prostu kliknąć w tym miejscu i stąd dopisać O, duże O, Ć, duże Ć, co tu jeszcze E, duże E i tak dalej. Spójrzmy, czy te znaki będą teraz działać. Zatwierdźmy, Control Enter i teraz widzimy, że spokojnie możemy wpisać Ci, E, O, ale na przykład U kreskowanego nie możemy wpisać, ponieważ tego znaczka jeszcze nie dodaliśmy do tej naszej listy. Jeżeli chcemy przekonać się, jak rośnie nasz plik flashowy wraz z dodawaniem kolejnych glifów czy też kolejnych znaków, wchodzimy w menu Plik, Ustawienia publikowania, tutaj Flash i tutaj możemy włączyć Generuj raport rozmiaru. Zatwierdzamy i wciskamy Control Enter i spójrzmy, w tym miejscu mamy wygenerowany raport rozmiaru. Widzimy czcionki, które zostały zagnieżdżone, w tym przypadku jest to taka czcionka. Widzimy tutaj znaki, które zostały zagnieżdżone i bajty, które są zajmowane. W tym przypadku jest to około dziewięciu kilobajtów. Jeżeli zagnieździmy na przykład jedynie wielkie litery i zatwierdzimy Control Enter, to spójrzmy, oszczędzamy w ten sposób dość sporo, ponieważ zeszliśmy z dziewięciu kilobajtów do trzy i pół kilobajta. Także warto tutaj działać ostrożnie, nie zagnieżdżać wszystkiego, ponieważ możemy spowodować, że nasz filmik flashowy będzie po prostu zbyt duży.